Hej, cześć wam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pipczok, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Wiedźmin dwa edycja rozszerzona. W sumie Wiedźmin dwa Zabójcy Królów edycja rozszerzona. E, witajcie w kolejnym odcinku, w dzisiejszym e, dalej kontynuujemy naszą fabułę. E, no i cóż, e, dzisiaj zaczniemy sobie od zadania, jakim jest Gdzie jest Triss Merigold. Jak wiecie, w poprzednim odcinku już trochę to zadanie zahaczyliśmy, e, spotykając się z trollem, natomiast dzisiaj e, no lecimy szukać trolicy, e, która no ma nam pomóc.
Nigdy się nie nauczą.
Mm, w sumie nie wiem jak pomóc, ale po prostu obiecaliśmy trollowi, że przekonamy trolicę do tego, aby wróciła do niego, także po, no postaramy się, aby to się stało właśnie. E, no i cóż, pierw musimy oczywiście jak zwykle pozabijać miliard harpii. E, kolejne harpie. <laughs> Także pozabijamy sobie. E, no i cóż, ciśniemy, ci-, ciśniemy dalej tego Wiedźmina. To jest odcinek bodajże już w trakcie moich rekolekcji, z tego co pamiętam, wrzucany. Także już jest wolne, już są święta praktycznie. E, to znaczy, że już pierwszy tydzień przeżyłem. O, uhu, biją trolicę naszą.
Jest ranna! Niech się jeszcze wykrwawi!
E, lepiej rzucić się na nią kupą, już osłabła.
Nie warto ryzykować!
Co tu robicie?
Jesteśmy najemnikami. Obecnie w służbie króla Henselta. Zostaliśmy wysłani na zwiad. Najpierw ledwie uszliśmy z życiem z mgły pełnej upiorów. Teraz wpakowaliśmy się na wściekłą trolicę. A ty kim jesteś?
Geralt z Rivii.
Biały wilk. Przydałaby się nam fachowa pomoc.
Pomożesz?
Nie pozwolę jej zabić.
Od kiedy to pogromca potworów staje po ich stronie?
Nie wasza sprawa. Jest mi potrzebna, zostawcie ją.
Zabiła już dwóch moich ludzi.
Odstąpcie, a nikomu więcej nie stanie się krzywda.
Nie chcesz pomagać, to nie przeszkadzaj. Poradzimy sobie.
Trolica ma żyć.
Trolica umrze.
Najpierw będziecie musieli zabić mnie.
W takim razie adie, Wiedźminie!
Adie. Wow, rzucają petardami, ty. Idziemy na tego śmietnika. Dobra. No i mordo, i po co ci to było, frajerze?
O, ale dostał teraz pompę.
Wystarczy. Poddajemy się. Złożyć broń. Oszczędź, Wiedźminie. Król zapłaci za nas okup.
Nie zależy mi na okupie. Zostawcie trolicę w spokoju i odejdźcie.
Pozwolisz nam odejść?
Nie przejdziecie przez mgłę, to pewna śmierć.
Jesteśmy kondotierami, nie boimy się śmierci.
Ale też jej głupio nie szukamy. Wiedźmin ma rację.
Dowódco, mieliśmy znaleźć Wiedźmina.
Łysego z wężowym medalionem. Ten ma białe włosy i nosi wilka na szyi.
Szukacie Leto.
Znacie się?
Można tak powiedzieć. Co o nim wiecie?
Sheila de Tancarville kazała nam przetrząsnąć wąwozy w poszukiwaniu tego Leto. Ale znaleźliśmy tylko obozowisko pełne martwych Scoia'tael. Ten Leto i jeszcze ktoś urządzili im jatkę.
Gdzie to było?
Po drugiej stronie upiornej mgły.
Co mieliście z nim zrobić?
Zabić jego i wszystkich, którzy z nim będą.
Wszystkich? Jesteś pewien?
Taki był rozkaz.
Wiesz, gdzie jest Leto?
Po drugiej stronie znaleźliśmy ślady, ale zaskoczyła nas mgła. Pogubiliśmy się w niej i wyszliśmy tutaj.
Poddajcie się rebeliantom.
Nigdy tego nie robiłem. Jestem Adam Pangratt, zwany Adie.
Tu nie przetrwacie zbyt długo.
Powieszą nas. Wiedzą, że Henselt nas wynajął.
Zgłoście się do Cecila Burdona, potraktuje was przyzwoicie, ale na to, że przebije ofertę Henselta, raczej nie liczcie.
Słyszeliście, chłopcy? Idziemy do Smokobójczyni. Wiedźmin twierdzi, że wyjdziemy z tego cało. Zbierać rannych, dupy w troki i wymarsz!
Ludź widzi trola i do zabijania się bierze. Zabiliby. Na pewno. Ale ty inny. Pomogłeś. Ja też pomogę.
Jeśli chcesz mi pomóc, to wróć do swego starego.
Nie. Bydle. Maca małe baby.
Jest sam, tęskni za tobą.
Powiedz mu. Za późno.
Jeżeli chcesz się odwdzięczyć, wróć do niego.
Nie chcę. Ale pójdę. Ty inny. Dobry.
Stara wróciła. To dobrze, lubię.
Prosił mnie. Jakby nie prosił, to by nie wróciła.
Ty mądra.
A ty głupi. Małe baby macasz.
Już nie. Nigdy.
Chusta.
Masz głupi cap.
Róg. Będzie źle zatrąb. Przyjdę.
Będę pamiętał.
O!
A teraz idź do swojej starej, nazrywaj jej kwiatków.
Kwiatki nie. Naznaszę ptasiego łajna.
Coś robił w leżu?
Ale romantyk. <laughs> Okej. Okay.
I nie.
Zrobiliśmy
Ludzki smród. Spać nie.
kolejnego questiora. E, znaczy w sumie kol- kolejny etap tego questiora. E, spoko, że się udało. E, no i cóż, e, no nie zostało nam nic innego jak wrócić pierw do Cecyla, oddać mu questiora i w sumie pójdziemy do tej Filipy, nie? Także cięcie. Okej, my już podchodzimy pod chatę Cecyla, no i kurde, ciągle u niego jesteśmy, wiecie, my po prostu powinniśmy mieć taki bezpośredni teleport do niego, bo cały czas u niego jesteśmy. E, no ale dobra, e, chodźmy tutaj. Dzisiaj daleko stoi przy kominku, no dobra, niech będzie.
Na kuśki męskich bogów, toż to zapiski mistrza Baltimora. Skąd je wyczasnąłeś?
Odkryłem jego skarbiec niedaleko leża troli. Poza tym wasz nowy mistrz run Torak nie żyje. Opuścił ten świat wraz z dwoma czeladnikami.
Co ty gadasz? Jak to się stało?
Baltimore został zamordowany przez Toraka. W notatkach, które ci dałem, jest na to wystarczająco dużo dowodów.
Dzięki, Wiedźminie. Tu masz nagrodę za swój trud. <laughs> Nie jest tego wiele, wybacz, ale będę potrzebował funduszy. Rozumiesz, muszę wyszkolić nowego mistrza run.
Tu niech sobie weźmie jakiegoś z tego, z Ofiru. Oni byli w miarę ogarnięci, a my tymczasem dostali... O kurde. Żywotność plus dwadzieścia. Krwawienie plus dwadzieścia. No wiecie co, ten gwyhyr jest mocniejszy mimo co. Eee... I mamy też runy ognia, wiecie co? Wsadzimy w niego te runy ognia. Ale mamy miecz, jasny gwint. czterdzieści sześć obrażeń. Wiecie co, ten gwyhyr to jest potęga, nie miecz. Zajebiście, że mamy taki mieczyk. Eee, no i cóż, teraz sobie jeszcze migiem e, pobiegniemy do Filipy. No i kurde, drodzy widzowie, opłacało się robić tego questa, bo mamy naprawdę zajebisty mieczyk, który, no myślę, że już na spokojnie nam starczy do finału tego aktu, chociaż nawet nie pamiętam, jak on się w sumie kończył, ale na pewno będzie bitka, jak to jest zawsze.
W zielonym kubraczku wśród zielonych krzaków
A tymczasem chodźmy sobie do Filipy tutaj.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Znalazłem zaklęty sen silnie nasycony magią. Myślę, że to sen smoka.
Doskonale. To powinno wystarczyć. Wróć, gdy zbierzesz pozostałe składniki.
Chciałeś o czymś po...
Mam chustę Triss.
Dowiedziałeś się czegoś?
Była tutaj. Leto zmusił ją do teleportacji.
Dlaczego? Jest kilka prostszych sposobów podróżowania.
Dwóch kompanów Leto, prawdopodobnie odpowiedzialnych za śmierć Demawenda, ukrywało się wśród Scoia'tael. Gdy we Flotsam wyszło na jaw, że królobójca chce się pozbyć Iorwetha, ten kazał ich sprzątnąć. Leto musiał dotrzeć do komanda przed elfimi posłańcami. Jedynym sposobem była teleportacja.
Rozumiem. Triss chciała się przenieść do mnie, ale nie trafiła. Wylądowali w wąwozach. Co dalej?
Leto zostawił ją ranną w wąwozie. Pewnie myślał, że urozmaici trollowy jadłospis. Sam poszedł do elfów. Wspólnie z kompanami wycięli komando. Są gdzieś po drugiej stronie mgły.
A Triss?
Uciekła trollowi. Wszystko wskazuje na to, że jest gdzieś tutaj.
Zapewniam cię, że nie ma jej w Vergen.
Musi być gdzieś w okolicy. Namierz ją.
Spróbuję. To zajmie mi trochę czasu. Dowiedziałeś się czegoś jeszcze?
Sheila kazała zabić Leto i Triss.
Nie wierzę.
Spotkałem najemników, którym wydała rozkaz zabicia Leto i wszystkich, których przy nim znajdą.
Miała na myśli królobójców. Jesteś pewien, że wiedziała o Triss?
A ty jesteś pewna Sheili? Między nią a Triss coś było.
Zwykłe nieporozumienie.
Być może. Znajdźmy Triss, a wszystko się wyjaśni.
Potrzebuję trochę czasu. Co tam się dzieje?
Sprawdźmy.
Co się dzieje?
Syna króla Demawenda chłopi na widły chcą brać.
Dlaczego?
Służący smokobójczyni rozpuszcza wieści, że to Stennis otruł Saskię. Chłopstwo się burzy. Sami chcą wymierzyć sprawiedliwość.
Gdzie książę?
Zabarykadował się w swojej komnacie. Szlachta trzyma straż. Na razie chłopi czują respekt, ale gorączka coraz większa. Tylko patrzeć, jak dojdzie do walki. Wesprzyjcie nas, bo sprawa jest poważna. Biegnę zawiadomić resztę szlachty.
Nie wiem, czy książę Stennis jest winny, ale nie zdziwiłoby mnie to.
Władza. Mroczny przedmiot pożądania.
Chodźmy, zanim pożądanie sprawi, że poleje się krew.
Ty idź, ja namierzę Triss. I pamiętaj, jeśli księciu Stennisowi coś się stanie, potrzebujemy jego krwi.
Pamiętam.
Okej. Lecimy, aby nie było samosądu. Eee, no nie jest to że ani, ani trochę nic fajnego, <laughs> więc po prostu chodźmy. Eee, no i cóż, jak widzicie, postępuje ta fabuła. Eee, jest dobrze, bardzo dobrze. Mm. To jest królewska krew, okej? Także zajebiście, zajebiście, że to idzie do przodu. Chodźmy tam szybko. Eee, no i cóż. Kurde, no... Rozwijamy się.
Głupiś! Jedynie
Tylko gdzie to jest? Tam do góry? No dobra.
Chłopstwo Gada, że to sprawka naszego księcia.
Saskia na marach.
Geralt! Dobrze, że jesteś.
Chłopi gadają, że Stennis maczał paluchy w otruciu Saski. Chcą go zaszlachtować.
Co ich powstrzymuje?
Rycerstwo. Edirnska szlachta.
Nie tak łatwo podnieść rękę na błękitnokrwistego.
Na naradzie był chłop, Kalten. Nie zauważyłem, żeby miał szacunek dla kogokolwiek.
Kalten to rzezimiech. Wykorzysta każdą sytuację, żeby plądrować i grabić.
Zasmakował w szlacheckiej krwi. Mówią, że w wąwozach ma zakopane złoto zrabowane panom. Wychodzi na to, że tym razem pójdzie na ostro.
Wysłuchajcie mnie!
A ty tu czego?
Jestem Skalen Burdon. Pilnuję porządku w Vergen.
No to żeś upilnował. Gdzieś był jak Saskie truli.
Dawaj to księcia! Podcepy go!
Stać!
Iorweth!
Wiewiórki!
Kto chce wyjść z tego podwórza w całości, niech trzyma łapy z daleka od broni. Mi za jedno, chłop czy pan. Pozabijam wszystkich, jak będzie trzeba.
Co tu się dzieje?
Sługa ten, co wino roznosił na uczcie, powiedział, że to książę i Olkan otruli Saskię. Sprawiedliwości chcemy!
Chcecie zemsty. To nie to samo.
Nam za jedno! Saskia bez ducha leży! A książę truciciel i herbowe pany tylko czekają, by nas na pole zagnać i Henseltowi się sprzedać! Nie pozwolim!
Łżesz, Kalten. Nikt tu się nie chce sprzedać. A winowajcę trzeba złapać i osądzić według prawa.
Waszego prawa? I co mu zrobicie? Zapłaci grzywnę? Dostanie klapsa w żyć? My mu klapsa damy! Siekierą w gardło!
Gdzie ten sługa?
Bezpieczny. Skojateli już go pilnują.
A czemu to książę siedzi w domu? Czemu się chowa, skoro niewinny?
Dość! Pierwszemu, który sięgnie po broń, przestrzelę rękę. Potem polecę łby.
Więcej nas! Nie dacie rady wszystkich!
Ty będziesz pierwszy. A teraz cofnijcie się! Musimy działać szybko.
Co zamierzasz?
Postraszę ich trochę. Jak będzie trzeba, to upuszczę krwi. Dam ci czas, ale działaj szybko, długo ich nie utrzymam. Wypytaj chłopów, szlachtę, porozmawiaj z krasnoludami. Może uda ci się dostać do Stennisa.
Jeżeli jest winny, na pewno ułożył sobie wiarygodną bajkę.
Będziesz wiedział, jak odcedzić ziarno od plew. Idź też do tego sługi, który nagle zaczął śpiewać. Ze wszystkimi nie zdążysz porozmawiać, to pewne.
Dla ludzi najważniejsze jest, który na wyższym stołku żyć usadzi.
Okej.
Hensel.
Jest afera.
Możemy zamienić słowo?
Pogadajmy sobie z krasnoludami.
Czemu nie? Jestem Ogden, ludwisarz. Odlewam kubki, talerze, kielichy. Nie potrzebujesz może jakiegoś, Wiedźminie?
Nie, dzięki. Zastawa w sali narad to twoje dzieło?
Nie inaczej. Robiłem ją jeszcze za burmistrza Farraguta. Od tamtej pory każdy z moich kielichów lądował na kamieniach dziesiątki razy. I co? Nic, bo są stalowe.
Moje kielichy są niezniszczalne, odporne na złość władców i lewe ręce sługów.
Kielich Saski był nowy.
Bo zastawa to zastawa, a kielich Saski to kielich Saski. Za burmistrza Farraguta ojciec Saski nawet nie znał jej matki.
Od kogo dostałeś zlecenie?
No, kazali robić, to zrobiłem. Ale mnie wiedział, że to dla naszej ślicznej przywódczyni. Panience tak się spodobał, że od tamtego czasu w ogóle nie używała żadnego innego.
Od kogo?
No, panie...
To miał być zwykły kielich?
A gdzie tam? Cały w zdobieniach, nawet od środka. Niepraktyczne to, bo taki kielich trudno domyć. Zawsze jakieś świństwo się uchowa.
Inne kielichy nie miały zdobień od środka?
Gdzie tam? Pewnie, że nie.
Mogły być dwa takie same kielichy?
W Vergen nie ma lepszego rzemiochy ode mnie.
Może ktoś próbował cię podrobić.
Może i podrabiał, ale to nawet ślepy by odróżnił.
Do zobaczenia.
Ognia z wodą nie połączy.
Co książę zyskałby na śmierci dziewicy?
Saskia włączyła!
Mogę ci powiedzieć, co
No i
Podejrzany Torak.
stracił na życiu dziewicy.
No i właśnie
Władzę! Po mojemu każde książydło lubi knuć
Wiedźminie, pozwól do mnie.
przypominam wam, że żeśmy, <laughs> tak się składa, że zabili Toraka.
intrygi i tyle.
No i mamy klucz do jego domu, także chodźmy tam, sobie sprawdzimy to od razu. Bo być może Torak był również zamieszany w śmie-, znaczy w śmierć, w otrucie Saski. Co by było dosyć zabawne, bo w sumie to by otruł każdego. Eee, pytanie, czy to będzie gdzieś tutaj? Hmm. Kurczę. Czy co? O, było, było. Pokwitowanie jakieś. Dobra. Zamówiłem, otrzymałem i zgodnie z umową przesyłam pierwszą część zapłaty Olkan. Także udało nam się. E, mamy, mamy dowód, że był nim niejaki Olkan. No więc chodźmy to od razu im powiedzieć. No nie, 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 nie zabijemy Steni, nie, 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 nie zróbmy samosądu, żeby wyrżnęli Stennisa, bo to by było absolutnie bez sensu.
Co książę zyskałby na śmierci dziewicy?
Ej, Wiedźminie, pozwól do mnie.
Mogę ci powiedzieć, co
Ej,
A ten co
stracił na życiu dziewicy.
Wiedźminie, pozwól do mnie.
się tak pałęta jak smrad po krasnoludzkiej?
Władzę! Po mojemu każde książydło lubi knuć intrygi i tyle.
Wiedźminy to ino na pieniądze łasę! To i ten pewno powie, że książę niewinny co ci od Stennisa wydębi.
No, no, no. Niech lepiej znajdzie naszego, co to złożył u dziewicy, a nie kręci się jak gówno w przerębli.
Po księciu trzeba będzie porządek zrobić z możnymi. Za bardzo się panoszą.
O co wam tak naprawdę chodzi? I kto za wami stoi?
Chcemy sprawiedliwości!
My już nie potrzebujemy, co by którym za nami stał. Sami wiemy, co robić.
Jak chcecie ukarać księcia?
Jak chłop kury źle policzy, to mu się batogi należą. A z trucicielem co zrobić?
Zabić!
Kraj bez wodza to mrzonka.
My już mamy wodza! Dziewicę z Aedirn!
Tylko nie wiadomo, czy przeżyje.
To wybierze inszego, co się będzie nadawał. I no to chłop musi być, bo tylko chłop chłopa zrozumie.
I wszystkie ludzie będą równe.
A nie ludzie?
Krowiego gówna nam wystarcza na polu. Nie ludzie niech se szukają nieludziego kraju.
Wynocha!
Bywajcie.
Winę to trzeba udowodnić. Inaczej to będzie
Ehm,
Racja.
Gdyby to
z kim tu możemy pogadać?
A ten? Pozwól do
No, no, no.
Bywajcie.
Kurde. Z kim tu możemy...
Kiepsko to wygląda. Chłopy strasznie zawzięte. Wreszcie mają okazję odkuć się za wszystkie krzywdy.
Szlachta się nie ugnie.
Ech, to banda tchórzy.
Wiedzą, że za głową Stennisa polecą ich własne.
Patowa sytuacja. Poza tym nie wiadomo, czy książę jest winny.
Jarpen mówi, że to musiał być ktoś z Aedirn.
Jak Sheldon wpadł na to, że to robota Henselta?
Ze Stennisem dogada się prędzej niż z Saskią. Jej śmierć jest mu na rękę.
Zoltan.
Tak se myślę, jak komuś udało się zatruć wino? Saskia to baba kuta na cztery nogi, nie dopuszcza do siebie byle kogo. Musiał to zrobić ktoś, kogo znała.
Ktoś dostał się do komnaty Stennisa?
A skąd? Szlachta strzeże go jak matrona szparki podopiecznej.
Jak tłuszcza rozszarpie księcia, to już nic ich nie powstrzyma i zaprowadzą tu swój porządek.
Dlatego nawet jeśli wierzą w winę księcia, będą stać za nim murem.
Po mojemu, chłopska dziewka chędożona w stodole jest bardziej niewinna niż ten cały Stennis.
Jarpen.
Dowody? <laughs> A gdzie tam? Jarpen to stara pierdoła. Przeczucie ma. Wróżbita chędożony.
A może i wróżbita, bo przez mgłę upiorów nikt nie przejdzie. To musiał być ktoś stąd.
A nie przyszło ci do łba, że Henselt mógł kogoś wysłać, zanim pojawiły się duchy?
Dawaj ta tego kurwa jeba!
Okej. Pogadajmy sobie tutaj.
Chciałbym poznać waszą opinię w tej sprawie.
Nareszcie ktoś rozsądzi. Przecież to oczywiste, że Henselt przekupił jakiegoś chłopa i ten zrobił, co mu kazali.
Ciekawa koncepcja.
Pomyślcie sami. Książę nie miał jak tego zrobić. Wino stało ciągle na widoku, jedynie słudzy dotykali dzbanów. A słudzy to kto? Chłopi. Potem ten sam chłop swoich podburzył, żeby na herbowych i księcia ruszyli.
Pomyślę o tym.
Koniec! Koniec tego bordelu!
Ludzie, rozumu trochę. Usiądźcie i porozmawiajcie w spokoju.
Dość, żeśmy się nagadali. Dalej, Kubotrzy! Wyciągnąć księcia z chałupy!
Vergen to nie kloaka. Tutaj ma być porządek, pilnuje go Skalen Burdon.
Nie ma takiego prawa, co by pozwalało chłopom grozić potomkowi króla.
Przestańcie bredzić o tym, kto się urodził na zamku, a kto w chlewie. Osądzić i skazać potrafi byle głupiec. Łatwiej jest oskarżać, niż dowieść winy.
Chłopski podsługacz rozpuścił wici, jakoby to książę Stennis targnął się na życie Saski. Dlaczego książę miałby się posunąć do tak podłego czynu? Baczcie, z jak znamienitego rodu pochodzi.
Właśnie dlatego korony się w szarzowi zakciewa.
Pamiętacie, jak dzielnie stawał u boku Saski w czasie negocjacji z Henseltem?
Udawał tylko, że on z nią, liścia morda, żeby orżnąć głupiego chłopa. Ino, że chłopy nie takie durne, jak pany dumają.
Sami widzicie, jak chłopstwo nienawidzi księcia. Plują jadem niczym żmije. Uknuli intrygę po to, żeby się go pozbyć.
Służący Saski mówił, że...
Pytam, gdzie jest ten służący? Skoro ma coś do powiedzenia, dlaczego chowa się jak złodziej? Odpowiedź jest prosta, bo to oszust.
Chowa się, co byście go nie zaszlachtowali, kurwie syny. Wewiórki go muszą pilnować.
I ostatnie pytanie. W jaki sposób książę mógł otruć Saskię? Wiadomo przecież, że wino z beczek jest kosztowane przez sługi, zanim trafi do dziewicy.
Wino nie musiało być zatrute. Wystarczy, że trucizną posmarowano dno kielicha.
Pierwsze słyszę, żeby ktoś kielich zatruwał.
Mało słyszałeś. Jeden z przodków cesarza umarł, kosztując jagnięcego udźca. Panicznie bał się trucicieli, zawsze jadał wieczerze razem z kucharzem. Morderca posmarował jedną stronę noża do mięsa trucizną i przekroił je tak, że tylko mały kawałek był zatruty.
Wiedźmin dobrze gada. Dawaj ta Stenisa!
Saskia ma swój kielich.
U jednego z krasnoludów zamówiono zrobienie kielicha, według bardzo konkretnego rysunku.
A nawet jeśli, to skąd on się wziął w ręku Saski?
Przekonałeś mnie. Nie wiemy, czy to książę zatruł wino.
Stennis jest szmata, co się układa jak wiatr zawieje. Wszystkie to wiedzą.
Miałeś dowieść jego winy, a nie obrażać go, kmiocie.
A powiedz ta, któren inny by zrobił? Chłopowi zależałoby na krzywdzie panienki? Nigdy! Bo to bez nią takie pańskie psy muszą się z nami liczyć. Kura nie urżnie grzędy, na której siedzi. A chłop nie głupi, żeby podnosić rękę na wybawiciela.
Może i chłop tego nie zrobił. Nie oznacza to jednak, że książę jest winny, głupcze.
To ja się pytam, kto ma izbę obok Saski, jak nie Stennis? Skąd się biorą wina? Z jego zawszonych piwnic. Kto ma dostęp do kuchni dziewicy? Jaśnie wielmożny książę, kurwi jego ród. Nie ma w Vergen nikogo, co by chciał zabić Saskię. A nawet jakby chciał, to nie ma nikogo, kto by mógł. Tylko Stennis.
To tylko słowa. Za dużo domysłów, za mało dowodów. Nie można nikogo skazać na takiej podstawie.
Jaśnie panie, to niebezpieczne.
Nie boję się. Strach to cecha godna pospólstwa, ale nie kogoś, w kogo żyłach płynie królewska krew. Czego się domagacie? Osądzenia mojej osoby? Czy książę to zwykły złodziej, który skradł na targu tuzin jaj? Stoicie przed majestatem książęcym i na niego się porywacie. Są na tym świecie zbrodnie, które można wybaczyć. I są zbrodnie, których wybaczyć się nie da żadną miarą. Tak jak nie można wybaczyć matce, która zabija własne dziecko, ani mężczyźnie, który podrzyna gardło własnego brata. Tak nie wolno darować zbrodni dokonanej na tym, którego naznaczyli sami bogowie. Kto podnosi rękę na pomazańca Bożego, ten nie jest godzien stąpać po świecie.
A ten, co truje dziewicę, to kto?
Po pierwsze, Saskia żyje, zatem nikt nie może mnie winić za jej śmierć. Po drugie, nie macie żadnych dowodów na to, że to ja próbowałem ją zamordować. A po trzecie, zapewniam wszystkich tu zebranych, że nie wyniosę się ponad prawo. Tyle, że sądzić mnie może tylko ona, dziewica z Aedirn.
Cwany! A jak Saskia nie wydobrzeje, to kto cię osądzi?
Wierzę, że uda się ją uzdrowić. Ale gdyby bogowie chcieli inaczej, zbierzemy konwent mędrców, którzy wydadzą sprawiedliwy wyrok.
Słowa godne prawdziwego władcy!
Jam jest bowiem ten, który powinien być dla was wzorem, a moje uczynki niechaj będą płomieniem rozświetlającym ciemności.
Bez względu na to, czy książę jest winny, czy nie, przysługuje mu prawo do uczciwego sądu. Co zrobią chłopi, jeśli wydamy księcia w ich ręce? Wysłuchają go? Nie. Rozerwą na strzępy. A co będzie, jak raz pozwolimy na samosąd? Zobaczą, że prawa można dochodzić siłą. Kto zaręczy, że nie zechcą się mścić za swoje krzywdy? Prawdziwe i zmyślone. Kto uchroni przed gniewem tłumu tych, których jedyną winą będzie szlachetne urodzenie? I do czego to doprowadzi?
Chłopi są wściekli.
Nie odważyli się na otwarty atak.
Ale nie zapomnieli o Stenisie i nie zapomną. Tak będzie, dopóki Saskia nie odzyska przytomności.
Samą siłą nie utrzyma się porządku.
Chyba że będzie duża.
Nie. Potrzeba autorytetu i królewskiej krwi.
W tej chwili jej pięć kwart marnuje się w krasnoludzkim lochu.
Jest jeszcze Henselt.
Pakowanie się w klątwę upiorów to szaleństwo. Łatwiej byłoby wykraść Stennisa.
Każda akcja związana ze Stennisem spowoduje zamieszki.
Dosyć mam tego szczekania chłopów i szlachty. Saskia to najlepszy wódz, jakiego znam, ale z tą zbieraniną nie pokona armii Henselta. Dlatego wyruszam po posiłki.
Dokąd?
Na wschodzie czekają w uśpieniu cztery komanda Scoia'tael. Czas ich obudzić.
Zdążysz?
Muszę.
Okej, drodzy widzowie, było dzisiaj trochę zamętu na tym odcinku, ale udało nam się zrobić sporo. Eee, no i cóż, kurczę, no jestem zadowolony, że tak pociągnęliśmy tą fabułę. Prawie trzydzieści minut filmu, także ja wam dziękuję za ten odcinek. No i widzimy się już w przyszłym. Do zobaczenia, cześć!